Atak plus 100, wow! Dobra, długo zeszło, ale w końcu posprzątałem i patrzcie na to. Widzę, że mamy tutaj pełen jeden zestaw. Monument 1, 2, 3, 4. Use the recovery machine to restore. Nie wiem, co to jest jeszcze, więc na razie niech sobie tutaj leży. Zresztą nam zawsze czegoś brakuje. Tutaj po prawej mamy nadmiarowe rzeczy, no nie? Trochę tego jest. No i przy okazji jeszcze... A, poczekajcie, bo tutaj jakiś ważny mail. Tutaj ziomek prosi, żeby mu zrobić 5 wooden boardów i że to jest time sensitive. Dobra, dobra, dobra. 5 wooden boardów myślę, że da się zrobić. Aha, mogę zrobić 4 maksymalnie. No to zaraz sobie dotkniemy drewna. Dobra, teraz tak, sprzedajmy w tej skrzyneczce, bo zgaduję, że tutaj można wszystko wrzucić. No more resources. Czy to jest do podnoszenia, a nie sprzedawania? A no to zaraz sprzedamy tamto, a dodatkowo znalazłem zegarek. Mieliśmy tam zagrzebany w tych wszystkich <laughs> śmieciach, a dodaje plus 14 życia, jak się go gdzieś postawi w domku. Gdzie go widzicie? Nad łóżkiem? I niech będzie tu. Pięknie. 140 golda byśmy z tego mieli, czyli w sumie by wyszło 260, no to powinno styknąć. Dobra, to lecimy na szybki shopping. Jeszcze pytanie, czy znajdziemy w ogóle kogoś, kto będzie chciał to kupić, nie? Czy w jadalni kupują takie rzeczy? Kupują. Dobra, 266. Elegancko. I lecimy na szybki shopping do Total Toolsów. Swoją drogą, został nam chyba jeszcze jeden typ do poznania z misji. Diango. Upgrade kit kupiony. Kurde, kolejna misja. A zobaczmy.
Welcome to our little town.
Dobra, powiedziała, że sprzedaje ciuszki i że da mi na start jakieś bajery, da mi trochę klofa, jakieś farbki. Rozglądajcie się tutaj za tą restauracją. Może to jest to. Czy bistro się łapie jako restauracja? Jest, Yango.
Oh, a new builder.
Siemaneczka. I pyk, załatwiona misja. Reputacja nam wzrosła. Dobra. Może trochę nasz backlog zmniejszymy, bo już nam się narobiło tych rzeczy. Copper Blade'y. To mam zrobione też. Furniture Maker. Komu mam dać te Copper Blade'y? Pauli, to jest ten taki typek, co mówił, jaki to nie jest męski chyba, nie? Zróbmy najpierw tą ulepszoną siekierkę. Bronze Axe, pięknie. Atak plus 100, wow! Grubo. Dobra, to mamy zrobione. Teraz będziemy mogli większe drzewa ścinać. No to lecimy. Co jest większym drzewem? To wygląda na większe drzewo. To wygląda na duże drzewo. Jest, ścinamy.
Dropnie hardwood. Jest piąteczka. Lecimy z kolejnymi. Ło, do tego jeszcze lepszy axe jest potrzebny. Do takiego. Był chyba mały. Taki, to jest duży. O, ten pień też możemy usunąć. O, i to leci hardwood wtedy. Dobra, to wracamy rąbać pnie. Nawet levelek wskoczył, fajnie. Dobrze, żeby wejść do kolejnego tego w drzewku, musimy wydać 5 skill pointsów, to dodajmy sobie jeden do Lucky Me. Zostały nam 3. Na pewno double dropy do ścinania drewna bym dodał, co najmniej jedno. Jedno do drugiego, żebyśmy mieli chociaż 8% na podwójne temki. Dobra, tutaj wykraftujmy sobie jeszcze jednego tego boarda. Jest tutaj 5 hardwood planków, no to musimy dodać do kolejki. To w międzyczasie poszukajmy Pauliego i dodatkowo może znajdziemy ten Research Center. To jest to wielkie coś. Albo to wielkie coś. Pauliego wydawało mi się, że widziałem gdzieś w tą stronę. Gdzieś tutaj na dole. Czekajcie, może na mapie będzie to pokazane, czy nie? Ale to są pewnie te małe kropeczki. O, tutaj jest Research Center na końcu. O, jest, jest, jest. Cześć.
Repping quality.
Interact.
Expected.
O, 210, kurde. Na bogato. Dobra, to jest ten Research Center. Tak wygląda.
Hey, discovered something new?
A laska mówi, żebym przyszedł jutro. Mam jakiegoś questa?
What do we have here?
<laughs> Ma czoło wielkie.
Ah, that is.
You know what it is?
Dobra, laska mówi, że do niej możemy też te data diski przynosić.
Ah, this must be a piece of a relic.
Wow, mówi, że tutaj jest ten recover machine i że możemy naprawiać te rzeczy. A kurde, muszę przynieść to z tego. No to dobra, to przyniosę. Tylko do tego są te data diski?
Hi.
Wow, 5 data disków kosztuje.
That should be enough data disks.
Dobra, mówi, że do jutra mi zresearchuje i może coś fajnego znajdzie. Zobaczmy na nasz backlog questów. Dobra, czy musimy zrobić ten planter box? Musimy zrobić wędkę. I te wooden boardy powinniśmy mieć już gotowe. Dobra, to lecimy do domeczku. Dodajmy do roboty 5 hardwood planków. Mamy full zestaw tych monumentów. 4, zgadza się. Ja mam wooden planki, a tu mam tego gościa od wooden planków.
Bye.
Aha. Round tree farm i że mamy je zanieść tam, tak? A gdzie to jest? Dajmy pina, to może mi będzie trackowało questa. Tree farm, aha, tam na górze po prawej, po lewej, pfu. No, zależy jak patrzeć.
To lecimy. Dobrze wiedzieć, że jest tu jakaś farma drzew, chętnie z niej skorzystam. Przy okazji zbieramy sobie troszkę drewna. O, a tam jakieś owocki, nie da się tego ściąć. Będę kopał może... O, spadło coś, co to jabłko.
Oh, thank you, thank you. Oh.
Dobra, 150 golda. To widzę, że dużo łatwiej się tak zgarnia te pieniążki. Dobra, to wracamy do domku. Zdążymy przed skończeniem staminy. Może być ciężko, ale... Haczyk jest taki, że mam jabłuszko. Pyk. I jeszcze 5 staminy. No nie, no nie mówcie, że się... Nie! Jednego nam zabrakło, ej. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i oczywiście zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek, żebyście nie przegapili kolejnych materiałów. A na dzisiaj to będzie tyle, więc hejka, cześć.